Cześć, to ja, Monster654 Nowak. Dzisiaj przyjęłam na jeden dzień Kacpra konto i dzisiaj będziemy grać w grę, która jest mega fajna. Już to mówię wam, Snow Party. No i tak, on gra teraz na moim tablecie, a ja sobie teraz i nagrywa, a ja teraz sobie gram właśnie tutaj u was. I no, wejdziemy sobie w nią.
Mi się podoba gra. Nie wiem jak wy.
Ej, i jest spoko muzyczka. Zaraz zobaczycie, jak tutaj gramy.
Będzie, będzie, będzie.
Przynajmniej ja gram.
Zabrałem wiem.
Mhm.
To był na
Patrzcie, jaka fajna muzyczka. Yo. I my ogólnie za odcinkiem sobie trochę ten pograliśmy, więc fajnie. Free. Looking. Dobra. Mhm. Kacper już ma
To będzie reklama całego życia.
<laughs> No.
Zakład, to będzie teraz reklama.
O, patrzcie, mamy takiego gościa.
O zakład o 10 lajków.
Tak. I subskrypcji.
Zakład o 10. Zakład o 10. Nie, to jest nie, Jezu, nie. Zakład o 2 lajki.
Ej, no co zrobiłeś? Ej, no wielane mi ten.
Co?
Gdzie jest to kółeczko?
Nie wiem.
No szukaj. Dalej. Dobra, gramy.
Zapraszamy.
Gramy dalej. On szuka. Ja gram, spoko.
No nie!
No i jedziemy.
Nie rób mi tego, bo Domi.
No szukaj no.
No ja nie wiem, gdzie to może być.
<laughs> To weź no, ty zrzuciłeś mi.
No ja nie wiedziałem, że ten. Ja to wrzuciłem.
No to mogłeś uważać. No. No i ogólnie zdobyła się levela.
No nie było wcześniej tego kółka. Tu nie było wcześniej tego kółka. Ja wiem, jak to zrobię.
Super piosenka. Wow, ale trik! Dajcie lajka za ten trik! Może być na jego kanale, ale na mój też chodźcie. No i ja wam tam w opisie napiszę, że jak się ta gra nazywa, ta gra jest taka super, taka ogólnie to jest taka 3D, jakbyście tam byli po prostu.
No nie. Nie da się.
No i super gra.
To symulator.
Gra jest po prostu super.
Ej.
Przypominam tylko nazwę Snow Party i oczywiście wszystko będzie w opisie. Znalazłeś to kółeczko?
Nie.
No to szukaj, no Kacper, no.
No ale ja nie wiem.
Dobra, gramy. Dalej. Już za niedługo będzie meta, yo.
Tam jest meta. Dobra, gramy. Ju.
3, 2, 1, go!
Fajny, hardkorowy jest taki.
Okej, okej.
A ja właśnie tylko nie wiem, o co chodzi w tych kciukach, łapkach. W górę. O, ale super trik. Patrzcie to. Pią!
Epicka gra.
Jakie epic. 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 No i. No i.
What the fuck?
Nice, ale nice. I te śnieżynki też trzeba łapać właśnie. Jak zauważyliście, już jesteśmy przy mecie i musimy tylko wjechać w nią.
Ej, Domi, w ogóle dzisiaj zrobiliśmy... Domi, w ogóle dzisiaj zrobiliśmy dużo filmów, nie?
No właśnie, mamy na moim kanale mega dużo filmów jeszcze, jeszcze niektóre się właśnie ładują. I znowu tutaj będzie reklama Zając życie. Nie będziemy patrzeć, jak ja gram.
Ja sobie jadę na skróty.
Tu jedziemy dalej. No i właśnie my z Kacperem cały czas jedziemy sobie na skróty. Więc no, jest po prostu szybciej, jak zauważyliście.
No nie tu, no debilu, no.
<laughs>
Przepraszam za słownictwo, będzie mi się czasami zdawać podczas materiału.
Po prostu Kacper już tak jest. Dobra, już ten, jedziemy. Jedziemy! Druga tura, spoczko.
Zresztą chodzę do czwartej klasy, mam prawo trochę przeklinać.
Jo. Jedziemy. Jedziemy sobie poza trasę, czemu nie? Kto powiedział, że nie wolno? Nikt. A nie, już <laughs> wróciliśmy na trasę. <laughs> Ła, ła, w drzewo walnęłam, trudno.
No, więc bardzo polecam wam tę grę, jest mega fajna, realistyczna.
Ju! O, patrzcie to. Wejdę sobie teraz na dach i zjadę.
No, chodź.
Yeah! Trik teraz wykonam. O, patrzcie. Jaki trik. No i ta gra jest bardzo, bardzo, bardzo fajna, więc jeszcze raz mówię, że wam ją polecam. Bo normalnie, no ja nie zajarzyłam trochę, o co chodzi na początek, ale potem już zakumałam, wszystko było spoczko.
Też polecam. Aluta.
Może złapię tą gwiazdkę, jednak nie. No i tu się przechodzi właśnie levele. I jest taka super gra. Też się da po tym płotku jeździć. Tylko tak trochę trudno jest, bo to takie, wiecie. Hop.
Okej.
Dobra.
Idziemy ten.
Yeah. Oczywiście tu się też przewracacie, więc no.
Nie trzymaj się.
Nie jest taka idealna gra. A jeden po prostu minus tej gry tak, to jest takie coś, że po prostu są reklamy i to jest ten minus, więc trzeba chwilę poczekać albo po prostu nacisnąć krzyżyk i zaraz się już zbliżamy do mety, proszę państwa.
Zobaczymy się po krótkiej przerwie. Narazka.
No i spadłam, musiało się to zdarzyć i jadę po gwiazdeczkę, ojeju. Dobra, skoczę przez dach.
Walelić gwiazdkę. Dobra, dobra, jedziemy. Tu hopa. I słuchajcie, teraz zrobiło się tak, że Kacper przejął moje konto na YouTube.
Na jeden odcinek.
Tak, a ja na jego, dobra, to no. Ej.
Zrobiłem.
Nie zrobiłeś.
Zrobiłem.
Nie. Tak.
Haha.
<laughs> Dobra, małe problemy techniczne. Trudno, już jesteśmy przy mecie. Dobra, teraz musimy szybko tam zejść, będzie spoczko.
No.
Może złapiemy pierwszą naszą gwiazdeczkę.
Popatrzymy.
Yo. Ale trik, dajcie za ten trik
Że każdy fajny trik.
łapkę w górę. Yeah.
Możecie dać komentarz, subskrypcję i lajka. Zależy, co bardziej lubicie. Albo wszystkie.
Tak właśnie, jak Kacper powiedział, tak możecie robić.
I możecie też dawać prezenty na MSP.
No, nie musicie prezentów, <laughs> bo on jest biedny na wyspę.
Musicie. Ja jestem widzem. Jakbyście chcieli mi dać prezenta albo jej, to możecie dać. Ja się nazywam Kapusta 007, a Dominika...
No i chwila przerwy, więc zaraz do was wracam.
Trasa. O kurczę, ej, ta trasa była mega długa.
Dobra, i wkładam. Idę. Ej, a ty już masz kolejny level?
No!
Ja nie.
Ej, ale ej, to będzie długie.
<coughs> Jedziemy.
Pokazywało, że to jest mega długie.
Dalej, go. Dobra, jedziemy. Dalej, jedź. O, jest. Go. Steady, ready, go. Yo. Na siatkach chcę wejść? Nie, dobra. <laughs> Sobie pojedziemy tu i tak trochę poza trasę.
Kurczę, weź mi się.
Czum, czum, czum.
No, co to jest? Super.
Dobra.
Super.
Dajcie subskrypcję, oczywiście. Na mój kanał wchodźcie.
Dominik, przestań marudzić.
Aha. Zgon. Ło, ale z góry jechał. Ja cię kręcę. Ała, musiało to boleć. Jedziemy do mety. Postaram się to skrócić, żeby ten odcinek nie był taki długi i żeby wam się nie nudził i żebyście go nie przesunęli, więc postaram się.
Kurczę.
Dajcie oczywiście łapkę w górę,
I dużo wyświetleń.
która mnie zmotywuje do jazdy, bo jak widzicie tutaj ktoś pijany zasiadł do kierownicy.
I mnie też dużo zmotywuje, jak to mawia Dominika.
Tak.
Więc dawajcie tutaj wszystkie tam, te gadżety, te lajki, subskrypcje, wyświetlenia, to możecie tam oglądać, nie?
Okej. Tak. <laughs> No. Komentarze oczywiście.
I komentarze.
Słuchajcie, jeżeli będę miała Facebooka...
Bo to nas motywuje do kolejnych odcinków z różnych gier, do Z quizu.
Tak. Słuchajcie, jeżeli będę miała Facebooka, to oczywiście was powiadomię o tym. Powiadomię o was o Snapchacie, Instagramie i o wszystkim, co tam będziecie chcieli.
Ja zapraszam na Skype'a.
Tak. A jak się nazywasz?
Nazywam się Kacper Mierzyński. Zapraszam serdecznie na Skype'a.
Nazywa się Kacper Mierzyński.
Kacper.Mierzyński.
Kacper.Mierzyński. Możecie właśnie odwiedzać jego Skype. I słuchajcie, możecie też wchodzić na jego Musical.ly. Jak się nazywasz?
Nie odinstalowałem.
Aha, dobra, <laughs> to nie było tego. No i już się, proszę Państwa, znowu zbliżamy do mety.
Kurde.
Jakiś hardcore to jest.
To jest wallhack, a nie hardcore.
World hack. No to tak, jakoś tam. <laughs> Dobra. Wyjechaliśmy znowu sobie poza trasę i wow! Zróbmy trik. Teraz hopa. Skaczemy jak kangury.
Ale fajny widok.
Albo była ta piosenka.
No patrz, kurowy skok.
Skaczcie do góry, jak kangury. Szkoda, że to nie są narty, to bym powiedziała, że to jest Kamil Stoch. Stoch. Przyznaję, że źle napisałam w takim jednym, no wiem, w takim jednym odcinku, że napisałam stok, ale stoch, ale ja chciałam napisać stoch.
Są skoki, są skoki takie. Lewe skok. Stop, bo nie umiałeś pisać stop.
Nie, po prostu mi tak wyszło, bo mój tablet tak jest.
Bo ty znowu poprzednie. Nareszta.
No i to by było tyle z tego odcinku, więc dawajcie łapki w górę, komentujcie i subskrybujcie nas obojga, więc pa!
Hej.